Siemanko moi mistrzowie. Czas na e, kolejny e, film z cyklu Diamentowe Kanały, albo zaczynam nową serię, nie wiem jak to nazwiecie, w którym prezentuję twórczość jednego z moich ulubionych youtuberów. E, w pierwszym odcinku jest Marcel i jego cztery kanały. Pierwszy to oczywiście Marcel T V, ale ten kanał na tym kanale chyba jest zbanowany i po prostu nie, mało już nagrywa. Więc kanał Marcel V T, na którym kontynuuję tą tradycję. Obydwa kanały są naprawdę świetne. W tamtym roku zresztą i co od jakiegoś czasu znajduje się miejsce w moim topie. Co jest w nich wyjątkowego? Po prostu ten człowiek na tym kanale prezentuje pirotechnikę, różne eksperymenty, ale także i ciekawe vlogi, różne y, ciekawe jakieś filmy, więc oczywiście zapraszam, król, król pirotechniki, ale też i naprawdę umie bardzo dobrze nagrywać. No i jeszcze są dwa inne kanały, Kedo, w którym nagrywał ze swoim znajomym, kuzynem. I po prostu, i to też jest kanał, na który warto wbić. Czwarty kanał to jest o tyle ciekawe, że jest to kanał anglojęzyczny, przepraszam, niemieckojęzyczny, Tobi T V trzysta. No i tam właśnie nagrywa z tym Tobim, z Tobi. I po prostu no też jest bardzo ciekawe filmy, co prawda niemieckiego nie znam aż tak w takim stopniu, żebym wiedział, jak to się mówi, o czym rozmawiałem, ale na tyle jestem inteligentny, że potrafię obejrzeć ze zrozumieniem każdy film, nawet w obcym języku, więc muszę powiedzieć, że naprawdę są ciekawe i fajne filmy. No także ja mówię, zapraszam na te wszystkie kanały, do tego, no nie bójmy się powiedzieć, naprawdę jednego z wyjątkowych ludzi, których poznałem. Zresztą piszemy ze sobą na Discordzie. No i powiem tak, bardzo fajny człowiek, bardzo dobry youtuber. Na pewno warto wbić na jego kanały Marcel T V, Marcel V T, Tobi T V trzysta i Kedo. Polecam i oczywiście wszystkich pozdrawiam.